Przed nami trzecia letnia edycja zawodów ORLEN Cup. Szukamy następców mistrza. Po dwóch zawodach w Zakopanem teraz przenosimy się do Szczyrku. Przed nami piękny, słoneczny dzień, powyżej stu dwudziestu zawodników na starcie. No i co? Szukamy następców mistrza, czyli Kamila, Piotrka, Dawida. Szykuje się bardzo intensywny, ale i ciekawy dzień. Dużo dobrych skoków. Czekamy.
Jest to bardzo fajna skocznia, da się tutaj daleko skoczyć na pewno. Jak podwieje, to na pewno da się nawet tutaj rekord taki ustanowić.
Atmosfera dopisuje, muzyczka jest, jedzenie jest, wszystko co trzeba po prostu jest.
Teraz jedzie przeskoczek i za chwilę zaczynamy skakać.
Moja przygoda ze skokami zaczęła się dzięki mojemu tacie, który był tam powiązany ze skokami praktycznie od zawsze. No i później jak byłem dzieckiem, no to też przeszło na mnie i w wieku siedmiu lat sam zacząłem trenować.
Wujek mnie zaciągnął na trening, więc tak rodzinnie, że tak powiem, się zaczęło.
W dwa tysiące siedemnastym roku w zimę.
Trenuję od dziewiątego roku życia bodajże. To już szmat czasu. Zaczęłam od tego, że mój brat starszy zaczął trenować, jeździłam z nim na treningi. No i tak jestem tutaj.
No skaczę już od ósmego roku życia. Patrzyłem w telewizor, jak skakali i też tak chciałem, no i zapisałem się na skoki.
Mam trzynaście lat i zacząłem, jak miałem jedenaście lat. Kolega skakał i mnie zachęcił.
No chciałabym na olimpiadzie zdobyć punkty, dobre miejsce zająć i w Pucharze Świata punktować też.
Na pewno do Pucharu Świata bym się chciał kiedyś dostać. To jest takie jedno z marzeń.
Planuję wystartować na najbliższej olimpiadzie, jeśli się uda.
No w przyszłości na pewno by chciał wystartować w Pucharze Świata, no i być najlepszy, zgarnąć Igrzyska Olimpijskie.
Idole Kamil Stoch, Piotr Żyła, klasycznie.
Sara Takanashi.
I moim takim idolem jest Stefan Kraft. Za lot, za to odbicie, mhm. za ten styl.
Kamil Stoch, Angela Nisiu.
Stefan Kraft bardzo ładnie leci w powietrzu i też chcę tak lecieć kiedyś.
Cześć, jestem Tymek Cięciała, witam Was serdecznie dzisiaj na Orlen Cupach w Szczyrku, na skoczniach w Skalite. Chodźcie ze mną, dzisiaj Wam pokażę, jak wygląda rutyna skoczka na zawodach.
Teraz to sobie smaruję jajką, żeby lepszy poślizg był, żeby lepiej się skakało, szybciej jechało. Bierzemy buty i idziemy. No teraz trzeba iść na wyciąg, żeby się nie spóźnić na start, to najważniejsze. Jeszcze w kroksach idę, żeby mi nogi w miarę odpoczęły, nim założę buty skokowe. Trochę źle czas wykalkulowałem, za późno trochę wyjechałem, że będę musiał się od razu ubrać u góry i skakać. Teraz jedziemy na skocznię na dziewięćdziesiątkę, największą skocznię tutaj w skal- na Skalitym. Jak przyszła moja rutyna, zawsze jak wjeżdżam na zawodach, to zamiast sprawdzić przed wyjściem, czy wszystko mam, to sprawdzam na wyciągu. To jest najgłupsze, co robię, ale się to tak przyjęło i zawsze mi jakoś po tym lepiej leci. O, coraz lepsi skaczą, coraz lepsi skaczą. U góry też zawsze jak siedzę, to e, przyglądam się na skoki innych, żeby zobaczyć, jak oni sobie radzą, bo teraz może rywalizujemy ze sobą, ale wszyscy jesteśmy jedną wielką polską kadrą i jesteśmy kolegami i powinniśmy się wspierać nawzajem, a nie mieć taką chorą rywalizację. I myślę, że to jest nawet ważniejsze niż te podium, żeby mieć dobre stosunki z każdym. Druga rzecz, którą zazwyczaj robię na wyciągu, to jak jadę, dojeżdżam na samą górę, tam jest pan Tomek z obsługi, zawsze się z nim witam, on się zawsze ze mną wita. Widzę, że wszyscy uczestnicy są, nie ma żadnych braków. No i skoczę dzisiaj, mam nadzieję, jak najlepiej. Na tym mi też zależy, żeby zdobywać te wyniki. Żeby mamie się pochwalić i dziadkowi zanieść medal. <laughs> Dzień dobry. Zazwyczaj jak tutaj siedzimy u góry, to siedzimy albo na samym dole, albo na samej górze, żeby się wyciszyć od wszystkich, skupić się na skoku, przebrać i, i dać się wszystko w sumie. No i niestety tutaj muszę zakończyć, bo muszę się serio skupić na, na skoku.
Dobra.
Trzymajcie kciuki i zobaczymy, jak będzie.
Trzecią letnią edycję zawodów Orlen Cup kończymy biegiem do kombinacji norweskiej cross na trasie w Górnym Szczyrku. Pogoda jest idealna, bo przed chwilą popadał deszczyk, nie ma upału, nie będzie się kurzyć. tysiąc dwieście metrów to jest dystans jednego okrążenia. Czekamy na walkę do ostatnich metrów.
Odbędą się zawody w kombinacji norweskiej, czyli ogólnie w biegach po skokach.
Profil trasy nie należy do najłatwiejszych, zdecydowanie. No i na pewno będzie ciężko.
Zmęczyłem się. Taką trasą, no. Jedna z trudniejszych, jaka jest. Niby się wydaje prosta na pierwszy rzut oka, ale to jest katorga.
cztery trzydzieści. No i pięknie.
Było trochę ciężko.